Cześć! Stare niefabryczne radio w Tucsonie zastąpimy dziś nowym radiem dedykowanym do tego auta na systemie Android, a do tego dodamy kamerę cofania o podwyższonej jakości AHD. Zapraszamy. W tym aucie było już radio niefabryczne, które odmówiło współpracy, więc należy je wyjąć i przełożyć wyloty nawiewów. Z tyłu idziemy z kamerą cofania i damy tu kamerę cofania wpuszczaną AHD. Nowe radio jest dedykowane, więc podłączenie jest proste, ponieważ są tu wszystkie kostki podłączeniowe. Radio już działa, więc wrzucamy wsteczny i widzimy, że kamera cofania też działa, ale na obrazie są takie poprzeczne pasy. Przyczyn może być wiele. Tutaj wystarczyło tylko przepiąć masę kamery cofania w inne miejsce i działa to już prawidłowo. Powoli składamy teraz całość. Gdyby ktoś pytał, jest też wersja z czarną ramką montażową. Przy okazji widać też, że działa sterowanie z kierownicy. To Android, więc mamy tutaj YouTube'a, w tej wersji jest też Netflix czy Disney+. Trzeba tu wspomnieć, że jest to radio najbardziej doposażone, bo jest to wersja 6 GB RAMu i 128 GB ROMu. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu poniżej. Oczywiście takie radio to przede wszystkim mapy, na przykład od Google i jak widać chodzi to sprawnie, bez zacięć. Dla zwolenników minimalizmu jest też Android Auto i CarPlay, czyli dwa interfejsy łączące Twój telefon z radiem. Jak widać, mamy tu też mnóstwo możliwości, szczególnie jeśli chodzi o mapy. Ekran w tym radiu też, jak widać, daje radę. Potrzebne linki i kontakt do nas znajdziecie w opisie tego filmu poniżej. Do następnego razu.